W tym odcinku chciałbym Ci pokazać prostą wersję ćwiczenia, w którym będziesz mógł, mogła aktywizować odcinek piersiowy kręgosłupa w różnych płaszczyznach. Wystarczy tylko sztywny stołek, nogi szeroko ustawione na ziemi i wykonaj taki ruch, jakbyś chciał, chciała sięgnąć prawą ręką do lewej kostki. Sięgasz sobie do tej kostki i drugą ręką wykonujesz wymach w różnych płaszczyznach. Ręka porusza się albo bardziej przy uchu, albo w poprzek do klatki piersiowej, lub też możesz łokciem sięgać za siebie. W ten sposób. Tu wydech, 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 wydech. Następnie to samo wykonujesz, sięgając ręką za udo. Wydech, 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 czyli odpychasz się od uda i wykonujesz wymach. Następnie to samo wykonaj drugą kończyną, czyli teraz lewa Twoja ręka łapie za prawą nogę i wykonujesz wymach, zmieniasz kąt, zmieniasz kąt. Możesz ustawić nadgarstek w ten sposób i wykonać taki ruch prostowania ręki w łokciu, albo stuknąć łokciem o plecy, tutaj. I jednocześnie zwróć uwagę, że ja tą lewą kończyną się lekko jakby odpycham. Hop, hop. Zmieniam ustawienie pleców, bardziej do wyprostu odcinek piersiowy i lędźwiowy. Łapię sobie za udo i robię to samo. Tutaj, tutaj, albo wręcz tutaj. Wydech, wydech. I mogę dynamicznie znowu zmienić. Wydech i wydech, i wydech. I znowu zmieniam. Wydech i wydech. I wydech, i wydech. Więc wykorzystujesz ruchy kombinowane, takie, w których masz jednocześnie skłon w bok, przód i rotację. I tam, gdzie potrzeba tego ruchu najwięcej wykorzystać, to w tym kierunku podążasz. Jeśli czujesz, że najwięcej w tą stronę Cię ciągnie, to dodaj potem trochę rotacji, potem się spróbuj dopiero z tego ruchu pochylać do przodu, albo na odwrót, więcej się pochyl, mniej się zrotuj, jeszcze mniej pójdź do boku. I zawsze jedną ręką się fiksujesz, a drugą wykonujesz wymach. I działając w ten sposób jesteś w stanie zadziałać na wszystkie głęboko bardzo leżące mięśnie przy kręgosłupie, torebki stawowe i małe mięśnie rotatory, które są najczęściej problemem w sytuacji, szczególnie wtedy, kiedy nie trenujesz tych dużych mięśni. Jak te duże mięśnie dookoła leżące są zbyt słabe i mało aktywne, to niestety napinają się te głęboko leżące, które powinny być mięśniami tak naprawdę stabilizującymi. Tak więc zwróć uwagę na to, żeby poza treningiem, poza stretchingiem dynamicznym skupić się również na wzmacnianiu i być może na treningu w siłowni. I w tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję Ci serdecznie za wszystkie komentarze. Bardzo proszę o więcej. Daj znać, czy filmy Ci się podobają, co ewentualnie chciałabyś, chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.